Na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym Politechniki Rzeszowskiej w Stalowej Woli odbył się dzień otwarty placówki. Uczniowie klas maturalnych mogli zapoznać się z możliwościami studiowania na stalowowolskiej uczelni.
Wybrałam tą uczelnię ze względu na różnorodność kierunków, na to, że jest duża możliwość wyboru pracy w przemyśle na, na terenie Stalowej Woli. Również dlatego po prostu, że pochodzę ze Stalowej Woli i jednak to jest moja miejscowość rodzinna i to mną kierowało.
Na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym studiuje prawie pięćset osób. Wśród nich jest coraz więcej kobiet, które chcą być inżynierami. Przybywa też żaków z odległych miejsc Polski, między innymi z Warszawy, Śląska czy Krakowa.
No tak, Politechnika była zawsze w kręgu moich zainteresowań, bo tak jakby od dziecka się interesuję mechaniką i to był taki mój sfera zainteresowania od zawsze. Do Stalowej Woli trafiłem w sumie trochę przez przypadek, bo dowiedziałem się w czasie rekrutacji, że tu jest wydział. Miałem możliwość studiowania w Krakowie, bo też dostałem się na, na Wydział Politechniki Krakowskiej, ale zrezygnowałem, przyszedłem tutaj i nie żałuję. Nie zamieniłbym w tym momencie studiów w Stalowej na studia w Krakowie. Atmosfera jest świetna, naprawdę jest dużo mniejszy wydział, jest dużo lepszy kontakt z wykładowcami i nie ma na co naprawdę narzekać, bo poziom jest bardzo wysoki, sprzęt jest bardzo wysokiej klasy, nowy, więc ja bym w tym momencie decyzji nie zmienił.
Dzień otwarty był też okazją do zobaczenia pokazu najnowszych osiągnięć techniki oraz prezentacji możliwości rozwoju zawodowego po ukończeniu studiów na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym. Rozstrzygnięto także konkurs Od pomysłu do przemysłu, w którym udział wzięli uczniowie szkół ponadgimnazjalnych z województwa podkarpackiego. Nagrodzono w sumie trzydzieści osiem prac.
Ja zrobiłem robota kroczącego, którego ruch opiera się na operacjach matematycznych, mianowicie operując macierzami jestem w stanie określić precyzyjnie pozycję i orientację każdego z członów robota. Wykorzystuję też rozpoznawanie obiektów wizualnych. Dostarczony obraz z kamery przetwarzam i wydobywam dane w nim zawarte. Jeśli chodzi o kierunek studiów, coś wybrać w kierunku automatyzacji, robotyzacji przemysłu, budowę maszyn może.
Nasza praca przedstawia stanowisko zrobotyzowane, połączenie robota przemysłowego z stołem obrotowym oraz panelem operatorskim. Praca miała na celu no, wprowadzenie nas, no i oczywiście uczniów, bo ta praca zostaje u nas w szkole, w rewolucję przemysłową, w rewolucję cztery zero, czyli automatyzację, wizualizację procesów, no oraz połączenie maszyn w sieci przemysłowe.
Wydział Mechaniczno-Technologiczny Politechniki Rzeszowskiej wciąż poszerza swoją ofertę edukacyjną. Wszystko z myślą o przyszłych studentach.
Oferta została wzbogacona. W tej chwili oprócz pierwszego stopnia mechanika, budowa maszyn i organizację, zarządzanie w przemyśle dochodzi drugi stopień, czyli studia pełne, studia magisterskie. I można powiedzieć, w Stalowej Woli mamy całość, bo też kończymy w tej chwili w semestrze letnim studia podyplomowe. Jako Politechnika Rzeszowska nie ma żadnego problemu, można i u nas także studiować na studiach doktoranckich.
W holu Politechniki prezentowały się w tym dniu firmy, partnerzy uczelni, w tym H S W S A, firma Superior Industries Production Poland czy LiuGong Dressta Machinery, fundator stypendiów naukowych dla studentów Politechniki.
之所以我们成立这个奖学金的这个初衷，就是鼓励这 个我们的学生能够学到更多 的东西，能够在这种 好的一个环境下，呃，激发他们的这个创意，然后来 体现他们的价值。
Założeniem stypendiów i współpracy z Politechniką jest kształcenie utalentowanych ludzi, dlatego chcemy wykorzystać taką okazję i bliżej poznać pomysły studentów. Ponieważ LiuGong jest globalną spółką, więc nasza strategia kształcenia utalentowanych ludzi jest na poziomie globalnym.
国 际化的企业，我们的人才的策略也是要 国际化，所以这个就是为什么我们支持波 兰当地学 生，鼓励他们，然后 能够呃呃为 这个 呃我们这个企业今后如果也我们也提供了这个叫做 in internship。
Dlatego chcemy rozwijać wybitnych studentów, dajemy szansę odbycia staży i praktyk oraz pracy w naszej firmie. Dni otwarte były doskonałą okazją do tego, aby zachęcić przyszłych żaków do studiowania w Stalowej Woli, mieście z przemysłowym D N A.